Witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest kolejny odcinek z gry Shakes and Fidget. Już, moi kochani, pięćdziesiąty czwarty odcinek, a więc bardzo szybko te odcinki lecą. Wczoraj mieliśmy do pokazania bardzo dużo walk, ym, bo mieliśmy przerwę sześciodniową, no i musieliśmy to wszystko, moi kochani, nadrobić, ale już jest wszystko nadrobione na szczęście, więc o to się nie musimy martwić, jest wszystko pod kontrolą. E, Znowu, moi kochani, awka jest zatrzymana. A dlaczego awka jest zatrzymana? Ano już wam mówię, bo dzisiaj mam do znalezienia tego pupila lisorożca w środową noc w mieście Teges. No i moi kochani, gdy Dzynkę nakarmię na poziom setny, to później przechodzimy właśnie na lisorożca i jego będziemy karmić. W ziemi już dzisiaj wydropiłem pupila lisowilka, bo był do znalezienia w dzień dzisiaj, więc go znalazłem. Więc za niedługo ziemia też, moi kochani, już przejdzie na drugie, drugie pupile. No na razie tylko woda przeszła na drugiego pupila. Kroks już jest na setnym poziomie, teraz Konix. Mrok wygląda najgorzej, jeśli możecie zauważyć. No tu będzie ciężko, na pewno będzie ciężko, moi kochani, pokonać zębikiem właśnie tego toperza. Troszkę prób na pewno pójdzie, bo grałem na innych kontach, no i właśnie miałem taką samą sytuację, że zębik musiał zabić toperza. No i nawet jak on miał setny poziom, zębik, to nie zawsze za, nie zawsze pokonywał takiego toperza na przykład w ciągu dziesięciu razy, tak? Troszkę więcej to zajęło, ale może tu akurat mi się przyfarci, nie wiadomo. Nieważne, moi kochani, mamy który poziom? dwieście trzydziesty czwarty, tak statystyki wyglądają, jak możecie zauważyć. Więc jest dobrze, jest na pewno dobrze. Wymieniłem sobie ke-, ten gem na siłę, bo ostatnio na tej broni mieliśmy gem, który miał chyba bodajże dwieście osiemdziesiąt dwa czy coś takiego, około trzystu, a teraz ten gem ma prawie czterysta, więc troszkę podboostowaliśmy sobie naszą wspaniałą broń. Em, no i oczywiście itemy. No dzisiaj już jest wszystko, rozumiem, że rozmontowane u Kowala. Tak, dzisiaj jest wszystko rozmontowane, więc przejdźmy teraz sobie do kibla i rzućmy jakiś epic. Powiedzmy, że ten epic rzucimy. Dobra, no i tego też nie możemy rozmontować, to jutro rozmontujemy sobie. Oki. E, o, tutaj bardzo dobrze z zarządcą areny stoimy, jak możecie zauważyć. dwieście sześćdziesiąt dwie runy ofiarujemy sobie. I przechodzimy na jakąś walkę. Lecimy. No i co? Uniki? No, chyba ta.
Ale... Jest, udało się pokonać. Spoko. Klaser właśnie osiemdziesiąt dwa przecinek dwadzieścia trzy. siedemset siedemdziesiąte siódme miejsce. Spoko, moi kochani. Bardzo spoko. W gabinecie magii będzie nowy zwój. To jest spoko. Tego jeszcze nie możemy mieć zaklęcia, szkoda. Ale już będziemy mieć następny zwój. Za niedługo nam się, moi kochani, pojawi, bo już ma, ukończyliśmy sto procent. W pupilach to za chwilę. Przejdźmy do lochów. Lochy są bardzo ciekawe. Może akurat zabijemy ten portal, ale wątpię, bo to jest zwiadowca, tak? czterdzieści siedem procent do zbicia, może być różnie, ale mam nadzieję, że nam jednak pójdzie dobrze. Spróbujemy. Może się uda. No, jak na pewno z unikami się uda, no. Zobaczymy. Ale na razie wygląda to całkiem dobrze. Zobaczymy zaraz. No, żeby też krytów nie walił, takich strasznych. Zobaczymy. No nie uda się chyba. Chociaż... O, piękny krytyk za sześć milionów. Zobaczymy. trzy dwieście. sześć osiemset. Udało się. Pokonaliśmy ten portal. Powiem wam, że bardzo dobrze, bardzo dobrze. Już mamy dziewięć portali za sobą, więc powiem wam, że naprawdę jest super. Teraz przejdźmy sobie może... A może tu coś jesteśmy w stanie zrobić? Zobaczmy. O ja. Nie, jesteś, jesteśmy w stanie to zrobić, moi kochani. A jak blisko było. Jesteśmy w stanie pokonać Sutenera Petyra. Więc to jest akurat spoko sprawa. Tak sobie po prostu spróbowałem. No i dobra, przejdźmy teraz do naszej twierdzy. No tutaj wiadomo, już za niedługo nam się twierdza ulepszy. Na poziom dwunasty, później, tak jak wam mówiłem. O, gem. Gem na siłę, spoko. Zróbmy jakieś walki może. Byle jakie. Żeby jakieś były. Dobra. Okej, następna walka o trzynaście tysięcy to nawet spoko. Dobra. No i tu poddajmy, poddajemy sobie. Dobra. Odbierzmy sobie. No i tutaj poziom dziewiąty, ósmy, piąty, ósmy, piąty, dziewiąty, siódmy, dziewiąty, dziewiąty i dziewiąty. Odbierzmy sobie siedem awanturniczości.
Okej. Łatwo. Dalej przechodzimy. Dobra. Łatwo na razie idzie. Podoba nam się to. Kurczę, przegraliśmy. No. Chyba trzeba będzie troszkę naszego Władysława ulepszyć. Tam kilka poziomów. No na razie wszystko dajmy we Władysława. Bo on sobie radzi, nie? Więc tak to wygląda w twierdzy. Teraz gildia. Zróbmy sobie, <laughs> moi kochani, wspaniałą walkę. No. I portal, moi kochani, gildyjny. Zobaczmy, no wczoraj to jest mak. Wczoraj nam dobrze poszło. To jest chyba następny portal, bo ten portal, co wczoraj biłem, to już został zabity przez innych zawodników. Dobra, no może być. Sprawdzimy sobie. czternaście, prawie piętnaście milionów. Jest to bardzo dobry wynik, moi kochani. Bardzo dobry wynik. No i w poczcie też mam coś do pokazania wam. Kilka wież. Jasiu i Małgosia. Do pokazania. No wczoraj odcinek był bardzo długi, chyba najdłuższy na moim kanale, no bo musiałem wam wszystko pokazać, zaległe walki. Więc było naprawdę długo. Ale chyba... No ten odcinek już na pewno długi nie będzie. Dobra, no i popatrzcie, wojownik też dobrze sobie radzi. Mak nawet też. No, Mak też coś tam zadał. No i Kunegunda. No, Kunegunda jakoś sobie radzi. Ale już wam powiem, że teraz obecnie w wieży mamy maga i jest bardzo ciężko go pokonać. Już tam kilka prób próbowałem, no i nic, moi kochani, no i nic. Nie udaje mi się pokonać tamtego maga. Więc tak jakbyśmy troszkę stanęli w wieżach, ale jeszcze na pewno przyciśniemy, bo gdy tego maga pokonamy, to bodajże będzie albo wojownik, albo zwiadowca, chyba że będzie kolejny mag. Jak będzie kolejny mag, to też troszkę postoimy, ale mam nadzieję, że jednak będzie jakiś wojownik, nie?
Dobra, moi kochani, czyli dobrze nawet poszło. Jak widzieliście, dużo nasz paladyn zabrał. Teraz niedźwiedzia skóra. Wojownik tak samo. Musiałem wyciszyć mikrofon na chwilkę, ale już jest wszystko pod kontrolą. Dobrze jest, moi kochani, bardzo dobrze. No powiem wam, że te levele są naprawdę już wysokie, nie? Jesteśmy w stanie pokonać tego przeciwnika w Easterosie, Sutenera Petyra. Przy szczęściu, jak nam siądą krytyki, na pewno go pokonamy. Kurczę, wojownik zadał siedem baniek. Milion osiemset mak. Dwa dziewięćset. No z cztery miliony mak zabrał. No bez rewelacji. Bez rewelacji, wojownik więcej zabrał. No mak tak średnio, no jak magowi krytyki nie wchodzą, no to bardzo średnio. No i co, moi kochani, znowu tak dużo musieliśmy zbijać? <laughs> Haha! No znowu, znowu, dwadzieścia trzy miliony do zbicia. Coś ta Kunegunda nasza słabo. Szkoda. Dzisiaj pupile, moi kochani, dzisiaj będzie ogień. No wczoraj wam powiem, ta walka, jak atakowałem światło tą ziemią, no to się troszkę zaskoczyłem, ale później zobaczyłem sobie jeszcze raz tą walkę i nasza Zynka miała gorsze, gorszą inteligencję niż Ponikoni swoją zręczność. Ale no moi kochani, no powinniśmy to wygrać, tak? Wczorajszą walkę. No to, że dwa krytyki z jego strony, ze strony Ponikoniego, a ja chyba żadnego krytyka tam nie dałem. Zrobiliśmy środowisko pupila Lisowilk, moi kochani. Czyli trzynasty pupil. Zobaczcie, jaka walka fajna. To jest, moi kochani, mistrzostwo. Fajne uniki. Uniki kery, moi kochani. Jak możecie zauważyć. Walka jest naprawdę interesująca, ale udało się pokonać. Więc bardzo się cieszymy z tego powodu. No i ostatnia wyża, jaką pokonaliśmy, no to Poko. Pokahono Tudonas. Pokahono Tudonas. Zwiadowca.
No to musieliśmy się dobrze spisać. Wiadomo, że nasz paladyn, moi kochani, robi główną robotę, nie? To jest na pewno bardzo fajna sprawa. Zobaczymy, jak dzisiaj w pupilach nam pójdzie. Jestem ciekawy. Dobrze, że wczoraj udało się jakoś uratować te pupile, nie? trzy dwa było, bo na początku powiem wam, że zapowiadało się tragicznie. Teraz będziemy przechodzić na te drugie pupile, więc walki będą ciekawe. Poniekąd. Różne można mieć drogi w pupilach, moi kochani. Ja właśnie przybrałem taką, chociaż teraz tak zastanawiam się, czy dobrze zrobiłem, że karmię tego płomiełaza, bo on będzie miał bardzo ciężko pokonać jednak... E, bardzo ciężko będzie miał pokonać tego Infernixa i nie wiem, nie wiem. Może lepiej jakbym Chompa, moi kochani, karmił, bo Chomp nawet jest w stanie pokonać Smokiego, czyli piętnastego pupila w ogniu, a Smoki może zamknąć chyba środowisko. Więc to też jest na pewno, moi kochani, dobra taktyka. Ale no to też nie wiadomo, ile prób potrzeba, żeby Chomp pokonał właśnie tego Smokiego, tak? To też nie wiadomo. To też naprawdę nie wiadomo, moi kochani. No i dostaliśmy taki koszyczek. Dobra, moi kochani, koszyczek dostaliśmy w, w salach chwały teraz. Jesteśmy top osiemset, jesteśmy świetni. siedemnaste miejsce w twierdzy. Widzicie, już zbliżamy się do top dwa tysiące. W pupilach mamy cały czas top tysiąc, więc jestem zadowolony. Tu sześćset dwudzieste trzecie miejsce. Dzisiaj z kalendarza kamienie. Koło. Zobaczmy, co nam koło dzisiaj wylosuje. Exp. Może być. Na pewno exp jest fajną rzeczą. Przejdźmy sobie teraz do pupili, moi kochani, szybciutko. Już dostajemy bardzo dobrze, moi kochani, musiałem zatrzymać, ale już jestem. I atakujemy. Atakujemy. Mamy sto dwanaście S G T stąd. dwieście sześćdziesiąty dziewiąty poziom, łączny poziom sto dwanaście, liczba pupili dziewięć. No jest ryzyko, nawet jak wodą pójdziemy. Taka jest prawda. Jest ryzyko, jak wodą pójdziemy, ale wodę mamy no najmocniejszą, więc spróbujemy. Spróbujemy naszą wodą. Aha, aha. Ma to podzielone? Spoko. Spoko. Pewnie ma podzielone te pupile jakoś dziwnie. Nie wiadomo, czy nasz krok se poradzi. Co on tam se ulepszył? Kogeniut. Nie no, powinien sobie poradzić Kroks. No. Dobra, pięknie. Mhm.
Dobra, jest. Ładnie. Udało się wygrać, spoko. Jed, oczywiście je. Płomiełaz dostaje jedzonko, więc spoko. No, później widzimy się za czternaście minut. Dobra, moi kochani, czas na kolejną walkę. Łączny poziom dziewięćdziesiąty. Spróbujemy mrokiem, bo to jest nasz najsłabszy żywioł z tych czterech. Więc mrokiem. Mrok for the win. Powinniśmy wygrać. Ale wiecie, jak to jest. Z tym powinniśmy. Zobaczymy. Aha. Mhm. Zobaczymy zaraz. Oho. Aha. Brawo. <laughs> Moi kochani. Bullshit. Co za skandal. Muszę, so-, muszę sobie tą walkę jeszcze raz zobaczyć. Nie wytrzymam, moi kochani. <sighs> Ja cię kręcę. tysiąc sześćset osiemnaście na tysiąc czterysta jedenaście i porażka. <sighs> Nie mogę, moi kochani. Jest dramat. Przegraliśmy. No. Będzie ciekawie właśnie przez tą walkę. To była, to powinna być stuprocentowa, stuprocentowy win to powinien być. I nie było innej opcji, ale no widzicie, widzimy się za niedługo. Jestem z powrotem, moi kochani. To, co się stało w tamtej walce, no wolę nawet nie mówić o tym. Wolę nawet o tym nie wspominać. Ogniem lecimy. O, Papłomyk pokonał naszego płomiełaza. No, dzisiaj będzie ciekawie, moi kochani. Na pewno dzisiaj będzie ciekawie. Zróbmy kogoś na arence. Dobra, niech będzie. Wojownik. Pokonany. W porządku. Nic do klaserka? Nic. Dobra. Zostały nam jeszcze dwie walki, więc widzimy się za niedługo. Jestem z powrotem, moi kochani. No i teraz trzeba podjąć jakąś walkę. I światłem pójdziemy. dziewięćdziesiąt trzy na dziewięćdziesiąt osiem dzynka. Zobaczmy.
Powinniśmy pokonać tego czompa. Dokładnie. Pokonaliśmy. Hurra, moi kochani, hurra. I sto siedem. Będzie ciekawa walka. Ale może się uda. Widzimy się za niedługo. Dobrze, moi kochani, na razie jest dwa dwa w pupilach, ale możemy zrobić trzy dwa, jeśli pokonamy ziemią ogi-, ogień. O, dziewięćdziesiąty siódmy na setny. Ciekawy jestem tej walki. Nie będę ukrywał. O, brak uników. To uniki zostały wyłączone? Jest, udało się, dobra. Okej, trzy dwa. trzy dwa. Mogliśmy mieć, moi kochani, cztery jeden, gdyby nie ta walka, jak wystartowałem rokiem, bo Zębik nasz miał chyba dziewięćdziesiąty drugi poziom, a Płomiełaz przeciwnika miał osiemdziesiąty trzeci poziom i my to przegraliśmy, a różnica była dziewięć karmień. No, bullshit. Straszny bullshit. Może teraz. Może się uda. No, wątpię. Średnio. Średnio to wygląda, widzicie? Z tymi unikami jest bardzo średnio, moi kochani. Dobra. To tyle w tym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Dzisiaj bardzo taki przyzwoity odcinek. Nie za długi, nie za krótki. W sam raz. Widzimy się już jutro w kolejnym materiale i do zobaczenia.